To date.
Kolejne osoby z nami na mecie. Jak było?
Super.
Nie słyszę was.
Super!
Nie, nie zaakceptowane. Jak było?
Zajebiście!
I to jest właśnie ta moc. Podobało się?
Bardzo.
Który raz z nami?
Trzeci. Czwarty. Chyba czwarty.
Jak było?
Fajnie.
Dlaczego dopiero teraz?
Fantastycznie.
W końcu namówili.
W końcu namówili.
Wpadła w dobre towarzystwo.
Ciężko było?
Było ciężko, też pierwszy raz jestem, ale to przez niego tutaj jestem, nie?
Namówił, zmusił. Więc wszystkie skargi, wnioski, zażalenia to właśnie tam proszę kierować. <laughs> Jaka przeszkoda była najfajniejsza?
Tarzan, bo go nie było.
<laughs> Czyli Tarzan ogólnie nie jest ulubioną przeszkodą.
Brakowało tego.
Brakowało. A jak woda?
Woda? Straszna.
Ciepła, zimna?
Zimna.
Ale przydała się?
Nie.
Nie, mogło być bez wody. Ale słoneczko dzisiaj jest, temperatura ładna, świeci słońce, ciepło jest. Będą kolejny raz z nami?
Chyba tak.
Będziecie?
Tak, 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 tak.
W większym składzie?
<laughs> Myślę, że tak.
Tak, chcemy. Im więcej ludzi, tym lepsze, tym lepiej, tym lepszy towarzystwo.
Lepsza zabawa, więcej śmiechu i łatwiej się biegnie.
Tak jest.
Więc co? Ja wam gratuluję i do zobaczenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia.